Cześć, wam z tej strony Adi i witam was w kolejnym materiale z gry Warframe. Dzisiaj zaliczymy test na trzecią legendarną rangę mistrzowską. I tak jak na poprzednich testach, tutaj również mamy nagrody, a są nimi m.in. 500 punktów do dziennego limitu reputacji, 5000 do dziennego limitu fokusu, legendarny rdzeń i 50 punktów jednostek do limitu S pustki. I tak samo jak w teście na trzecią rangę mistrzowską, tutaj również możemy posługiwać się tylko bronią białą. Co za tym idzie, nie możemy używać ani mocy naszego operatora, ani innych broni. Z tą różnicą, że poziomy przeciwników są tutaj dużo większe, ponieważ oscylują między 80 a 85 poziomem. I tak jak w przypadku testu na rangę trzecią, tutaj również musimy pokonać trzy fale przeciwników. W pierwszej jest to 10 przeciwników i mamy na to minutę. Później 20 przeciwników półtorej minuty i 30 przeciwników 2 minuty na ich pokonanie. Z kolei jeżeli chodzi o wasze koło wyposażenia, możecie korzystać z tacek, czy to na energię, które w tym przypadku są tutaj zbędne, ale na przykład na regenerację życia czy tarczy, jak najbardziej może wam się tutaj przydać, na przykład gdy zabraknie wam życia. Jeżeli chodzi o Warframe'y, to bardzo dobrze sprawuje się tu Inaros, czy też Nidus. Warframe'y, które posiadają bazowo, czyli podstawowo dużą ilość życia. Sam test nie jest jakoś specjalnie trudny, jest to po prostu przerobiona wersja poprzedniego testu na rangę trzecią, tylko że z przeciwnikami o wyższym poziomie. Powinniście sobie na spokojnie dać tutaj radę i tak jak mówię, jeżeli nie macie jakichś specjalnych Warframe'ów, to zwykły Inaros czy też Nidus też bardzo da sobie tutaj dobrze radę. Z kolei jeżeli chodzi o broń białą, ja tutaj jak widzicie używam mojego Zawa, ponieważ mogę nim rzucać na odległość do przeciwników, obszarowo ich raniąc, jak i również dobrać się do każdego osobna, na blisko, na bliski dystans, ale co nie znaczy, że inne bronie wcale sobie tutaj nie radzą, ponieważ każda inna broń również da sobie tutaj radę, czy to pod obrażenia krytyczne, czy statusowe. Tutaj warto również się wyposażyć na przykład obrażenia żrące, ponieważ większość przeciwników będzie tutaj z frakcji Grineer. A wam jak poszedł test na trzecią legendarną rangę mistrzowską? Doszliście już do tego etapu, czy może już jesteście w połowie do czwartej rangi legendarnej mistrzowskiej? Dajcie znać w komentarzach.